Cześć, ja nazywam się Kamila, a Ty słuchasz podcastu MakoMówi, czyli rozmowy o branży I T i nie tylko. Dziś po raz kolejny nieco oddalimy się od samej branży I T, ale nie od MakoLabu. Środowisko ma dla nas znaczenie. W zeszłym roku zachęcaliśmy naszych pracowników do wysiewania kwietnych łąk, których nasionami mogli się poczęstować w naszym Makomacie. Dziś na temat pszczół, stworzeń niezwykle ważnych w naszym ekosystemie, porozmawiam z Krzysztofem Parasiakiem, DevOpsem w MakoLab. Miłego słuchania.
No dobrze, Krzysztof, witam Cię w naszym podcaście MakoMówi. E, zaraz sobie porozmawiamy na temat moim zdaniem bardzo ciekawy, ale zanim do tego przejdziemy, e, czy mógłbyś króciutko powiedzieć, e, czym się zajmujesz w MakoLabie?
W MakoLabie pracuję jako DevOps, czyli zajmuję się dość szeroko rozumianym wsparciem aplikacji, przeglądaniem logów, zdarzeń, także reagowaniem na incydenty.
Mhm. Mhm.
Zdarzają się także zadania polegające na automatyzacji, chociażby stawiania infrastruktur chmurowych. Dodatkowo przez ostatnie miesiące mentoruję na bootcampie DevOpsowym, który w maju został już pozytywnie ukończony przez pierwszego uczestnika, Przemka.
Mhm. Mhm. E, A i jak właśnie, jeśli pozytywne, po-, mówisz pozytywnie, jak, jak sobie, jak to oceniasz, e, ten bootcamp, bo to też bardzo ciekawa rzecz, która się gdzieś u nas w, w firmie dzieje, e, taką inicjatywę.
Zbierając feedback właśnie od Przemka, to mówił też, że dość ciekawe zadania były.
Mhm.
Też sporo informacji wyniósł z tego bootcampa.
Mhm.
I generalnie no, te trzy miesiące, które przy nim spędził, to są dla niego dobrze, dobrym czasem.
Mhm. A z twojego punktu widzenia jako takiego właśnie mentora dużo gdzieś tam energii, czasu, czy raczej, e, raczej w tak zwanym międzyczasie udawało ci się to realizować?
Zależy od zadania właściwie, bo niektóre zadania były takie, że w międzyczasie gdzieś można było pomóc, a przy niektórych trzeba było usiąść i czasami nawet po parę godzin spędzić przy jednym zadaniu, żeby dodatkowo pomóc.
Mhm. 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 Mam nadzieję, że to mimo wszystko doświadczenie właśnie, mimo tego, że gdzieś tam ten czas trzeba poświęcić, to, to rozwijające dla obu stron, ale nie, jakby już tutaj nie będziemy tematu może za bardzo zgłębiać, bo nie to jest <laughs> clou naszego spotkania. Jedynie tylko jeszcze chciałabym Cię zapytać, bo wiem, że pracujesz wcale nie tak długo. E, to jak się czujesz u nas w firmie, od kiedy rozpocząłeś współpracę?
E, No, praca w MakoLabie jest bardzo przyjemna, pojawiają się ciekawe problemy do rozwiązania.
Mhm.
Atmosfera właśnie w, w zespole DevOpsowym u Grześka Sztandery jest naprawdę super.
Mhm.
Oczywiście zdarzają się pojedyncze trudności, aczkolwiek i tak są wspaniali ludzie, dzięki którym na wszystko, powiedzmy, znajdzie się odpowiedni sposób.
Super, bardzo dobrze to słyszeć. Potwierdzam, że, że u Grzegorza na pewno pracuje się fajnie, bo, bo widzę, że jest, że jest naprawdę, e, no, pozytywnym, pozytywnym człowiekiem i też ma fajne podejście do, do zarządzania. No dobrze, no to teraz przechodząc do, do clou naszego spotkania, e, napisałeś, e, w notce powitalnej gdzieś tam, e, i gdzieś tam też, e, dostałam taki cynk, e, e, też zresztą od Grześka, e, że interesujesz się, e, pszczołami, miodem, a raczej Grzegorz to mówił o tym, że ten miód można u ciebie, e, kupić. Jak to jest? O co tutaj chodzi? Gdybyś mógł nam opowiedzieć.
No to zaczynając tak od swojego dzieciństwa, to no, od dziecka lubiłem jeść miód właściwie całymi słoikami.
Mhm. <laughs>
Pszczelarstwo w mojej rodzinie też jest już od pokoleń.
<laughs> No kto nie lubi miodu? Kto nie lubi miodu? <chuckles>
<laughs> Dokładnie tak. To tak jak właśnie wspomniałem, to pszczelarstwo w mojej rodzinie też jest od pokoleń. Już przed drugą wojną światową mój prapradziadek w Toruniu Włościańskim, tam niedaleko Pomiechówka, miał sto pięćdziesiąt rodzin pszczelich, były one zasiedlone w ulach warszawskich w innym typie niż moje, wielkopolskie, aczkolwiek i te, i te są często spotykane.
Mhm.
Różnią się budową, wielkością ramek, wybór rodzaju to zależy już właściwie od preferencji pszczelarza. Aczkolwiek wracając do prapradziadka, to dopowiem jeszcze właśnie, że zaopatrywał część mieszkańców Warszawy w miód jeszcze właśnie przed drugą wojną światową, przewożąc go w drewnianych beczkach, co teraz no to już jest właściwie niespotykane.
Mhm. Mhm.
Także moja, także moja prababcia, jego córka, także miała pszczoły, z tym, że w mniejszej ilości pod Sztumem niedaleko Malborka. Także od drugiej strony rodziny po Kądzieli drugi pradziadek miał najpierw też około dwudziestu uli na wsi, natomiast po przeprowadzce do Malborka zostawił sobie jeszcze dwa ule, które stały w centrum Malborka.
Mhm.
Brat pradziadka miał około dwudziestu uli na Żuławach, do których przez cały sezon dojeżdżał parędziesiąt kilometrów, aby doglądać pasiekę. Chrzestny mojego taty posiada dwa ule, aby mieć miód na własny użytek. Kuzyn pradziadka, jego dzieci, wnuki, którzy są aktualnie razem z moim tatą w kole pszczelarskim w Malborku, mają po osiemdziesiąt uli.
<chuckles>
Tak więc właśnie zarówno z jednej i drugiej strony rodziny sporo osób się tym parało, a przez to wiele członków rodziny miało styczność z pszczołami i smakowało wszelkiego rodzaju miodu.
To...
Właśnie jak doszliśmy już do aktualnych czasów, to do rozwijania własnej pasieki właściwie to przekonał mnie mój tata, właściwie no, z nim, od niego wziąłem pierwsze pszczoły do swojej uli.
Mhm. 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 Mhm.
Właśnie on zaczął w dwa tysiące czternastym roku z sześcioma ulami, teraz posiada ich już sto pięćdziesiąt.
No nieźle. <laughs> W ogóle jak, tak jak opowiadasz, to mam wrażenie, że właściwie nie miałeś innego wyboru.
Dokładnie.
<laughs> Trochę, trochę chyba rodzina y, i to, i to ym, no trochę twoje przeznaczenie prawie, że brzmi jak, prawie jak przeznaczenie te pszczoły. I bardzo, bardzo ym, no piękna historia, tak? Bo to, bo to widzę, że w rodzinie od zawsze. A ty sam, jakbyś mógł teraz jeszcze raz powiedzieć, od kiedy ty się zainteresowałeś tym, o czym teraz wspomniałeś, że tata cię gdzieś tam przekonał do tego?
To już zaczyna się właściwie trzeci sezon, od kiedy prowadzę własną pasiekę.
Mhm.
Z tym, że no, jak właśnie wcześniej wspomniałem, to zdobywałem już też doświadczenie w pracy z pszczołami w trakcie prac no, przy ulach taty.
Mhm. A bo jakby sam temat pszczół i gdzieś tam właśnie pszczelarstwa, tego, że, że miodek <laughs> można z tego pozyskać i tak jak wspomniałam na początku, no chyba każdy miód, w, nie, może nie w takiej koniecznie postaci ze słoika, ale gdzieś tam spożywa i zna i lubi. Czy mógłbyś nam zdradzić jakieś takie tajemnice na temat pszczelarstwa, jeżeli już gdzieś tam jesteś z tym mocno związany, na pewno są rzeczy, których no, taki przeciętny Kowalski nie wie, a ty pra- prawdopodobnie wiesz.
Jasne, pewnie już, już mówię.
Mhm.
To może pierwszą taką tajemnicą w sumie to a propos pracy przy pszczołach, to aby uzyskać miód odmianowy, to często wywozimy ule na pożytki, na przykład lipy, faceli czy też akacji, które są oddalone o sto kilometrów od pasieki, a w przypadku uzyskania miodu gryczanego to odległość to sięga nawet trzystu kilometrów.
Mhm. Mhm.
Przewozy dokonuje się nocą, wraca się nad ranem, nierzadko pozostają dwie godziny snu, następnie wykonywane są dalsze czynności przy pszczołach, a kolejnej nocy wywozi się następną partię uli. O tyle to jest dobre, że praca przy pszczołach no to jest właściwie w sezonie letnim, no to trzy miesiące, a następne miesiące są powiedzmy odpoczynkiem od tych pszczół, jedynie co jakiś czas, raz na miesiąc można do, dojrzeć, co się dzieje w ulu.
Mhm. Mhm. I to jest tak, że wtedy, kiedy się wywiezie, to na jaki czas jakby on, zostają w tym innym miejscu?
To zależy od kwitnienia, od pogody, ale to zazwyczaj to jest od dwóch do trzech tygodni.
Mhm. Mhm. Czyli takie robicie im wycieczki też trochę krajoznawcze, można <laughs> powiedzieć.
Dokładnie tak.
No to szczęśliwe pszczoły.
A czy to prawda, że bez pszczół no w zasadzie niczego nie będzie, jeżeli się, jeżeli pszczół nie będzie? Jakie masz na ten temat zdanie?
Tak, są pszczoły.
Mhm.
Pszczoły zapylają około trzydzieści procent roślin
Mhm.
i no wiele właśnie docierało do mnie informacji, że bez pszczół no nie byłoby no tej roślinności natury w takiej formie, jak teraz to widzimy. I po, bodajże po pięciu latach bez pszczół to no byłoby, byłyby pustynie na ziemi.
No brzmi to przerażająco. Mam nadzieję, że nigdy do tego nie dojdzie i że gdzieś tam wiedza jest już na tyle, mm, no coraz bardziej właśnie szerzona, tak? Bo tutaj też, też zmierzam do takiego pytania odnośnie tego lęku przed, przed pszczołami, bo faktycznie sporo osób się ich boi, sporo osób gdzieś no ma taki, taki odruch jednak, żeby się ich pozbywać. Co byś powiedział takim osobom, które gdzieś tam nie są, nie są wybitnymi fanami pszczółek,
W zasadzie to nie wiem, co bym,
wolą jednak w ich... Mhm.
nie, nie wiem, co bym im powiedział, aczkolwiek zapraszam na naszą pasiekę, gdzie jest przycięta trawa, ale z pozostawionymi wysepkami z kwiatami, takimi jak mniszek lekarski, stokrotki, co także daje swój urok.
<chuckles> Mhm. Mhm. Aha.
Wygląda to trochę jak na polu golfowym, z tym, że nie są to wysepki z dołkami, tylko właśnie z kwiatami.
Mhm.
Aczkolwiek no,
Czyli tak to można rozegrać. Czyli można mieć trawkę równą, ale jednocześnie dać tym pszczołom no, możliwość przetrwania, tak? Żeby, żeby y, mogły się pożywić i, i dać nam też ten piękny miód wspaniały. <chuckles>
dokładnie. W, w miastach też dużo powstaje łąk kwietnych, właśnie na których też dużo pszczół zasiada sobie i stamtąd zbiera nektar i pyłek.
Mhm. Tak. Mhm. Mhm. Czyli polecasz, żeby faktycznie zostawiać takie, takie no można powiedzieć, wysepki, tak? Z, z kwiatami i mniej więcej dookoła gdzieś tam tą trawkę skosić, a kwiaty zostawić.
Dokładnie tak. Myślę, że to jest najlepsze rozwiązanie. No ze względu na to, jak, albo inaczej, jeśli ktoś równo przycina trawniki i robi to w sposób mechaniczny, na przykład kosiarką, to, to też jest oczywiście do przyjęcia e, przez pszczelarzy, ale są także tacy, którzy na poszczególne kwiatki, na trawnik stosują oprysk, który niszcząc kwiat, niszczy także te owady, a to już jest właśnie mniej akceptowalne.
Tak. Mhm.
Generalnie te owady potrzebują do swojego rozwoju kwiatów.
Mhm. No tak, czyli jesteśmy jednak za tym, żeby te łąki siać, żeby, te, żeby do tej natury wrócić, gdzieś tam od tej kostki brukowej jednak uciekać i równiusieńko poprzycinanych trawniczków, bez żadnych chwaścików albo kwiatuszków tym bardziej. A powiedz mi jeszcze tak, taką rzecz, jak, bo wspomniałeś, że to jest praca głównie, głównie w sezonie letnim, natomiast pszczoły kiedy zaczynają tak naprawdę pracować? To jest tylko, tylko lato, czy to jest tak jak teraz, takie, takiemu laikowi jak mnie, jakbyś mógł to wytłumaczyć, bo, no bo widzę pszczółki już budzące się do życia jak najbardziej gdzieś tam tutaj w, nad kwiatkami latające? Jak to wygląda?
W tamtym roku trafiliśmy akurat z taką pogodą, że już na początku maja zbieraliśmy pierwszy miód, gdzie właśnie pszczoły latały na jabłonie, grusze, no, te drzewa, które kwitły właśnie takie owocowe i ten pierwszy miód był naprawdę w smaku też wyczuwalny, że był brany z sadu.
Mhm.
Właśnie tu pomieszane czy to śliwa, czy to właśnie grusza, czereśnia.
Mhm. Czyli jesteś w stanie nawet po, po, w taki sposób określić, e, po smaku samego miodu, tak? Z, gdzie te pszczoły zbierały nektar. Niesamowite. <laughs> Niesamowite, przyznam szczerze, że, że ja nie jestem w stanie odróżnić niczego, po prostu dla mnie miód to miód, <laughs> ale, ale podejrzewam, że tak, że doświadczenie
No to jest, to jest i tak uznawany miód, na etykiecie jest jako miód wielokwiatowy, aczkolwiek właśnie ten wielokwiatowy to naprawdę różne są rodzaje tego wielokwiatowego.
czyni swoje. Aha. Mhm.
Tutaj to konkretne badania musiały być
Aha. Rozumiem.
prowadzone, aczkolwiek no ten miód to wyprzedaje się szybciej niż wracają wyniki z badań, więc
Rozumiem.
jest często szybciej jedzony. <clears throat>
A ile w tej chwili, jak wygląda twoja pasieka? Bo wspomniałeś tam o jakichś początkach, a, a jak to wygląda w teraz?
Tak, ja na tą chwilę mam dwanaście uli.
Mhm. I to już rozumiem, że jest co robić. <laughs>
Tak, no właściwie to nawet z tego, jak rozmawiam z innymi pszczelarzami, którzy mają w okolicach właśnie dwustu uli, to nawet ci, którzy mają więcej, to i tak wracają do tych około dwustu, ze względu na to, że to jest jeszcze ilość, którą mogą sami przerobić.
Mhm. Mhm. Czyli im więcej, tym już potem się zaczyna to bardziej na taką pewnie masową skalę i pewnie większy przemysł. No dobrze, no dobrze. Powiedz mi jeszcze, e, jak, jak długo trwało to jakby nauka tego? Czy to było tak, że gdzieś tam dzięki temu, że wcześniej z tym obcowałeś, to było ci łatwiej, czy, czy jak już zacząłeś się tym zajmować sam, to, no to faktycznie okazało się, że trochę się trzeba tutaj, e, pewnych rzeczy dowiedzieć, nauczyć?
Znaczy takie podstawy to właśnie poznałem podczas właśnie pomocy w pasiece u taty, aczkolwiek no prowadząc własne to i tak, prowadząc własną pasiekę, to i tak gdzieś trzeba doczytywać jakieś różne informacje, być gdzieś na bieżąco z tym, właśnie też rozmawiać z innymi pszczelarzami i podejmować różne działania właśnie też wspólnie z nimi.
Mhm. Mhm. A powiedz mi tak jeszcze takie jedno, y, pytanie na koniec przyszło mi do głowy. Myślisz, że każdy może się tym zająć? Tak po prostu sobie teraz ja siedzę, myślę, a kurczę, może jednak bym zaczęła, y, mam, mam mały, m, mam możliwość postawienia ula gdzieś tam i, i, i mogę zacząć od zaraz, czy to jednak myślisz, że to nie jest dla każdego?
Uważam, że każdy może się tym zająć, nawet i ci, i te osoby, którzy, które są uczulone.
Mhm. <chuckles>
Na przykładzie podam, córka jednego pszczelarza właśnie była uczulona, za każdym razem jak żądliła ją pszczoła, to trafiała do szpitala z różnymi objawami, ale była tak, tak bardzo chciała właśnie pracować przy pszczołach, że no, utwierdziła się w tym i po prostu po paru latach gdzieś jakiegoś odczulania, gdzieś tego kąszenia, to w końcu już doszło do tego, do takiego momentu, że pszczoła ją użądli, a nawet nie ma żadnej opuchlizny.
Mhm. No tak, czyli zamiast, zamiast wydawać pieniądze na te szczepionki, które się robi, na takie odczulanie, to jak to nazwa-, nazwałeś, to faktycznie zrobiła to, ym, no, że tak powiem, na żywym organizmie, <laughs> na pewno ryzykując, ale widzisz, tak jak mówisz, dla chcącego nic trudnego była mocno zdeterminowana i, e, i jej się to udało. No dobrze, to mi-, bardzo mi się podoba ta puenta, e, że, że właśnie dla chcącego nic trudnego, e, i gdzieś, e, jeśli bardzo chcemy, to, to faktycznie należy dążyć do tego celu, e, i, i sam podałeś przykład, że da się to zrobić. E, pewnie byśmy mogli tutaj rozmawiać i rozmawiać, bo, bo jakbyśmy zaczęli wchodzić w meandry, e, pszczelarstwa, to prawdopodobnie by nam wyszła kilkugodzinna rozmowa. Natomiast bardzo Ci dziękuję za te informacje, które, e, które mi się tutaj przekazałeś mnie i naszym słuchaczom i mam nadzieję, że, e, że temat ludzi zainteresuje i że być może kogoś przekona do tego, żeby jednak, e, taką pszczółkę zostawić w spokoju, e, i pozwolić jej skorzystać z, mm, z tego takiego naturalnego środowiska, e, i trochę tych kwiatów też zostawić, e, a niekoniecznie tylko równiutko przycięte, króciusieńkie, e, trawniki. Dziękuję Ci bardzo za rozmowę, no i mam nadzieję, że do usłyszenia.
Dziękuję również. Do usłyszenia.